Cześć, jestem Ewa Zakrzewska, Wy jesteście na kanale Ewokracja i w dzisiejszym odcinku razem z siostrą Darią podejmiemy niezbyt przyjemny temat. Dario, dlaczego jesteś dzisiaj z nami?
Tak, no więc e, zawsze przychodzę w takiej miłej i pozytywnej atmosferze, natomiast no przepraszam Cię, Ewa, nie dopisuje mi dzisiaj humor. Chciałybyśmy we dwie pogadać dzisiaj z Wami trochę o tym, co wydarzyło się w miniony weekend w social mediach.
Agnieszka Kaczorowska zamieściła na Instagramie wpis, który wywołał ogromną burzę i moim zdaniem słusznie. Wywołał ogromną burzę. Został potraktowany przez um, wiele osób jako atak w stronę y, tych mniej atrakcyjnych, mniej idealnych.
Ewa, nazwij rzeczy po imieniu. Brzydota, drodzy Państwo.
Brzydota, tak. Brzydota. A Agnieszka określiła się jako estetkę, którą y, no, irytuje to, że ludzie są byle jacy, że są zmęczeni, mogą być lepsi.
Taplają się. Dokładnie, taplają się we własnym błotku nicości.
W błotku? Tak, i ten post na tyle był kontrowersyjny, że odezwało się bardzo dużo ludzi, również z branży show biznesu, co mnie bardzo zdziwiło, bo zazwyczaj te osoby chowają głowę w piasek. Okej, teraz ciało pozytywność jest bardzo w, w trendach i bardzo mile widziana, dlatego pojawiły się też głosy osób, które wcześniej były znane z lajkowania fat shamingowych komentarzy. Może o tym kiedy indziej. Ale masa właśnie osób wsparła y, pokrzywdzonych, brzydkich ludzi. No i chyba każda z nas poczuła się właśnie adresatem w sumie tego apelu.
Tak, i co jest najgorsze w tym wszystkim, to tak naprawdę to, nie wiem, czy też masz takie wrażenie, że owszem, dużo ludzi się przeciwstawia, dużo ludzi znanych z internetu, z telewizji, z różnych innych działalności przeciwstawia się temu, ale no niestety były też znane osoby, które tutaj Bożence jakby, przepraszam, Agnieszce, tak, które Agnieszce przyklaskują.
Agnieszce.
I nie wiem, czy zwróciłaś uwagę na to, jak ogromny wylał się hejt i jak po raz kolejny byłyśmy świadkami tego, jak ta granica hejtu została przekroczona. I słuchajcie, o czym będzie dzisiaj ten odcinek poza taką luźną dyskusją, żeby to była jasność, zanim wszyscy nasi ulubieńcy hejterzy zbiegną się tutaj, żeby powiedzieć nam, że tutaj robimy filmik, bo zasięgi. No nie, moi drodzy, ten filmik jest właśnie po to, żeby te wszystkie dziewczyny, dla których Ewa ubiera się w kostiumy na plażę i je prezentuje, którym mówimy cały czas, żeby po prostu olały opinię hejterów i czuły się dobrze we własnym ciele, to dla Was dzisiaj jest ten filmik, żebyście się nadal trzymały i nie zwracały uwagi na takie komentarze.
Tak, i żeby nie było, nie tworzymy tutaj lobby dla hipciów, tylko body positive, bo tutaj był też właśnie wymieniony przez Agnieszkę. Agnieszka nie rozumie zupełnie, o co chodzi w body positive, skrytykowała go, znaczy nie cały ruch, tylko że skrajności w ruchu body positive.
E, przepraszam, to jest głupie. To jest głupie, bo to jest taka podstawowa wiedza, którą już naprawdę możemy, ja rozumiem, jeszcze dwadzieścia lat temu nikt nie słyszał, nikt nie wiedział, ale to jest naprawdę bardzo proste, nie trzeba dorabiać tego ideologii. W body positive nie chodzi o to, żeby być przechudzonym, przy, przegrubionym. Chodzi o to, żeby szanować, po prostu żeby szanować innych ludzi, inne ciała, swoje ciało, innych ciała, żeby ich e, no przede wszystkim e, no nie hejtować, jak to tutaj wydaje mi się, że tak troszeczkę delikatnie i kulturalnie i miało być bardzo elegancko, ale jednak moim zdaniem no to, to było uderzające. Dużo osób poczuło się urażonych i nie, <laughs> nie poczuło się, zostało urażonych, przepraszam, przepraszam, bo przeczytałam przeprosiny i już tutaj mi się mózg przestawia.
Właśnie.
A propos przeprosin, to chyba możemy powiedzieć.
Tak, no więc zacznijmy od tego, że u-, jakby moje ulubione przeprosiny to są tak zwane sorry, not sorry. Więc, e, te szczere przeprosiny, e, które wybrzmiały na drugi dzień na profilu Agnieszki. Mm, jeżeli ktoś ci pisze, że przeprasza cię, jeśli poczułeś się urażony, ale mam swoje zdanie, to ustalmy sobie raz na zawsze.
Ty poczułeś. Ma na siebie w***ne.
Dziękuję, dziękuję, że to powiedziałaś chociaż raz ty coś takiego.
Przepraszam, ale y, ja teraz, okej, wiem, że zaraz się pojawi znowu Zakrzewska atakuje, um, <laughs> atakuje kogoś. Słuchajcie, ja nie atakuję jej, jest piękną kobietą, e, ma sporo osiągnięć, jest znana i z tańca, i z osiągnięć w telewizjach i no zrobiła sporo, ale w tym momencie zrobiła bardzo dużo zła, bo ona ma czterysta tysięcy obserwujących na Instagramie e, i to są osoby młode. I te osoby młode dostają taki sygnał, że no, są atakowane, bo ten post, on nie był delikatny, wbrew pozorom on był naprawdę mocny. E, I no, gdybym miała szesnaście lat, obserwowała Agnieszkę, była jej fanką e, i miałabym zachwianą pewność siebie, no myślę, że jako moja idolka, która we mnie uderza, no dla mnie to by było po prostu y, gorzej niż policzek po prostu w twarz.
Oczywiście, że tak, tym bardziej, że my jako kobiety plus size skupiamy się na tematyce stricte, że ta brzydota dotknęła nas jako rozmiaru i ideologii całej body positive. Natomiast umówmy się, świetne jest to, że na Instagramie w dzisiejszych czasach, kiedyś mówiło się o tym, że Instagram to jest ładność, pamiętasz? Teraz tego nie ma, teraz te naturalne zdjęcia właśnie czują się, czują się dużą popularnością i to jest świetne.
Tak, musi być pięknie. Lepiej się... Tak!
I nagle robimy siedmiomilowy krok w tył.
Tak, i to jest super.
Znaczy, <laughs> tak.
Znaczy nie z Agnieszką super, tylko że cofamy się może z tego super wyfotoshopowanego świata.
Mhm. Tak, dokładnie.
I...
I
A z Agnieszką cofamy się w lata dziewięćdziesiąte, o tak.
tak, tak.
Cofając się tak naprawdę jeszcze bardziej, bo nie ukrywam, że po publikacji tego postu miałyśmy dosyć długą rozmowę z Ewą na ten temat. Trafiła nas jeszcze jedna rzecz, że jakby w jak bardzo złym świecie żyjemy, w którym musimy walczyć o ideologię body positive, w którym musimy spierać się z innymi ludźmi o prawo do tego, żeby ktoś nie komentował naszego życia. No słuchajcie, naprawdę weźmy oddech, zatrzymajmy się na moment w tym biegnącym świecie i zastanówmy się nad tym, czy to naprawdę jest okej, czy to naprawdę jest okej, że... Bo tak jak już wiecie i na pewno zauważyliście, my się pośmiejemy i po nas to spłynie, ale co się dzieje z tymi dziewczynkami, które mają po szesnaście, siedemnaście lat, które patrzą na te idealne zdjęcia? No sorry Agnieszka, wyfotoshopowane u ciebie na Instagramie, co widać?
Świetne światła, filtry, pełny make-up, no i do tego, no mówmy się, jesteś piękną kobietą i raczej nie jesteś w tej grupie dyskryminowana. I e, uderzasz w osoby najsłabsze w tym postem tak naprawdę.
Tak?
Osoby, które już mają podważoną samoocenę przez oglądanie wyidealizowanego świata. Wracając do tematu tego, że Instagram e, rzeczywiście, tak jak ona mówi, jest moda na brzydotę, czyli trochę mniej filtrów, więcej naturalności, bo ludzie już żygają tym. I powiem Wam ze swojego doświadczenia, bo chciałam być z Wami szczera, staram się swoje zdjęcia, które dostaję z sesji czy z kampanii, które są przefotoshopowane, chociaż zawsze mówię, nigdy mnie nie wyszczuplajcie, ale są muśnięte i czasami sporo Photoshopem. E, Staram się je właśnie opisywać, że one są edytowane, pokazuję też swoje naturalne zdjęcia i słuchajcie, te wyfotoshopowane lajkują się mniej. Moda na brzydotę. Nie, moda na to, żeby pokazywać siebie takim, jakim się jest, e, przestać być cholernym słupem reklamowym, e, wyfotoshopowanym z każdej strony. No dla mnie, no tutaj po pierwsze, Agnieszka chciała mm, zrobić takiego posta, który będzie takim, takim, takim chciała być mentorką. Agnieszko, nie musisz już być mentorką. Naprawdę, sporo osiągnęłaś, możesz robić też inne rzeczy. Nie musisz motywować innych, żeby byli mniej brzydcy.
Czy wiesz co, przepraszam cię, ale ja się z tym nie do końca zgadzam. Yy, I pewnie by za to zjecie, ale trudno. Dla mnie Agnieszka zrobiła post dla zasięgów. Ale tak jest, bo temat body positive jest teraz niesamowicie popularny, tylko ludzie, którzy starają się napędzać w pozytywny sposób, sposób body positive, jak na przykład ty, e, po prostu są i tyle. Bo tych popularnych, tych, tych lepszych opinii jest teraz więcej i to jest super. Więc jeżeli chcesz zrobić coś dla zasięgów, to robisz coś dokładnie w drugą stronę. I sorry Aga, ale dla mnie dokładnie to zrobiłaś. Smutne jest tylko to, że mogą na tym ucierpieć inni i to nie jest tylko nasza opinia.
Wracając jeszcze do tematu, bo tutaj na pewno padnie też sporo komentarzy na temat tego, że mm, Aga nie pisała o wyglądzie i bardzo mi się podoba, że przyjęłaś taką narrację. Jasne, każdy komentarz powiększa zasięgi. Natomiast piszesz w swoich komentarzach, że to nie dotyczy wyglądu, to dotyczy taplania się we własnym błotku i to jest brak samorozwoju i wyróżniania się. No widzisz, Aga, ty tłumaczysz wszystkim, że body positive jest źle zrozumiane. A czy na pewno ty to dobrze rozumiesz? Bo wiesz, każdy ma prawo do własnego życia i musisz sobie uświadomić, zresztą jak też inni, że może niektórzy mają ochotę nie być wyjątkowi. Może niektórzy wstają rano i nie biegną na tańce, tylko do roboty na dwanaście godzin. I może niektórzy chcieliby po prostu przyjść do domu, cieszyć się rodziną i miłością i po prostu chcą być tacy jak inni. A może po prostu niektórym to błotko pasuje. Właśnie na tym, w mojej opinii, to polega. Każdy ma prawo żyć jak chce.
No i tu Agnieszka też napisała w komentarzach, właśnie czytałam jej komentarze, dlatego sorry, się tyle gapiłam w telefon, ale one są tak absurdalne i kłócące się z tym, co później um, tłumacz, tak tłumaczyła ten post, ponieważ ona komentowała fat shamingowe, body shamingowe komentarze, lajkowała je i się do nich odnosiła, a potem mówi, że to w ogóle nie dotyczy wyglądu, bycie brzydkim, nijakim, niedbalstwo, no nie, no to nie tyczy się wyglądu, w ogóle ten post nie dotyczył w ogóle wyglądu, body positive w ogóle nie dotyczył ciała, bo Agnieszka, umówmy się, nie ma pojęcia, czym jest body positive i w ogóle o co chodzi. Też chciałabym zwrócić uwagę, że już dzisiaj możemy powiedzieć, że na Agnieszkę spłynął ogromny... To jest hejt, jest hejt, ale mam wrażenie, że Agnieszka jest typem osoby, może się mylę i w sumie nie wiem, czy bym chciała się mylić, ale wydaje mi się, że ona ma to gdzieś, bo gdy na mnie kiedyś spłynął całkiem niedawno dosyć mocny hejt, ja przez tydzień siedziałam i po prostu się zastanawiałam, co zrobiłam źle i kogo powinnam przeprosić w jaki sposób.
Tak.
Ona pokazała faka do wszystkich i idzie dalej, nie? Idzie dalej, idziemy dalej, reklamujemy, cieszymy się swoim pięknym ciałem, swoim pięknym życiem, niezmęczonym życiem i ma to gdzieś. Nawet, wiecie co, czasami czuję takim ciary żenady, kiedy trochę popłynę, bo ja też czasem popłynę. I po prostu sobie myślę, Ewa, no może jednak usuniesz ten post. Rzeczywiście, to jest za dużo złej energii. Nie, Agnieszka jest z niego zadowolona, bo jej właśnie, tak jak mówisz, napędził po prostu zasięg.
Mhm.
I okej, spadł na nią ogromny, ogromna krytyka ze strony znajomych z show biznesu.
Mhm.
W internecie po prostu huczy, głosów jest sporo, które ją popierają. Mówmy się, Polska jest krajem krytykantów, uwielbiamy pluć ludziom w twarz, wyzywać ich, obrażać ich, mówić, jak mają żyć i dlaczego są tacy chudzi, dlaczego są tacy grubi, bo my wiemy lepiej, jak powinno w tym momencie wyglądać i co powoduje u Ciebie Twój wygląd, tak? Dlaczego jesteś chuda, dlaczego jesteś gruba? My wiemy, my wiemy. Zresztą umówmy się, czytałyśmy komentarze i wiemy, że ludzie lepiej wiedzą od nas, co w naszym życiu się e, dzieje.
Czy ćwiczymy, czy nie, czy się odchudzamy, czy nie, czy jesteśmy zdrowe.
Tak. Czy chcemy schudnąć, czy nie chcemy?
Wszyscy wiedzą to lepiej.
Tak, tak.
Ostatnio założyliśmy też konto na TikToku. Tam w ogóle bardzo dużo osób wie wszystko o nas.
Tak, o tak, tam jest rzeczywiście super rzeźnia, o tym chyba e, może <laughs> następnym razem.
Na pewno się ucieszycie, bo zbieramy świetny content do hejtów.
Uff.
Mm.
Słuchajcie, już tak naprawdę możemy z dziesięć odcinków nakręcić. Ludzie tak nienawidzą nas za to, że jesteśmy grube, a nie za to, jakim jesteśmy ludźmi. To w sumie spoko, bo moje, moje wady, ich nie widać. Nie widać, jakim jestem parszywym człowiekiem. Widać tylko, że jestem gruba.
Okropnym.
Widać tylko, że jestem gruba.
Tak.
Nieważne, jakim jestem człowiekiem. Ważne, że jestem speślakiem. Jechać ją, po prostu jechać grubo, nie? I to jest przykre. Pamiętajcie, tak?
<clears throat> Ale Ewa, przepraszam, jeszcze ci wejdę w zdanie. Chciałam tylko jedną rzecz powiedzieć, że jeżeli masz z tym problem, to walnij sobie afirmację.
Mhm. A, <laughs> to jest, tak, to jest kluczowy moment, ponieważ w dwa tysiące siedemnastym Agnieszka, yy, ja tego nie zaobserwowałam, ale oczywiście media yy, podchwyciły, Agnieszka lekko przybrała na wadze. Moim zdaniem nadal wyglądała wspaniale, to była jej sprawa, ale musiała się wytłumaczyć z tego przytycia, ponieważ no, yy, nie wiem dlaczego. Po prostu media tego chciały, ludzie chcieli rzezi. Ona się wytłumaczyła, że...
Najgorsze, co można zrobić.
Jak się wytłumaczyła?
Znaczy, generalnie najgorsze jest tłumaczenie się ze swojego ciała, yy, ale no tak.
Tak. Że musiała, to jest w ogóle, przy... właśnie, to jest w ogóle przykre. Chciałam powiedzieć, że ona była ofiarą hejtu i w sumie nadal jest, body właśnie ona jest ofiarą body shamingowych opinii cały czas, od dziecka tak naprawdę.
Tak.
Więc się z tym spotykała, dlatego mnie to bardzo dziwi, że ona w ogóle nie kuma tego tematu i idzie w to dalej.
Tak. Wracając do tematu właśnie afirmacji, <laughs> no to yy, tak, no to po prostu pamiętajcie, że to jest tak, nie?
I głaskania się po brzuszku, pamiętaj.
Że jak źle się czujecie z tym, to po prostu y, idźcie pod prysznic, głaszcie się po brzuszku i mówcie kocham cię brzuszku i y, wtedy już y, nie ma problemu, nikt się was nie będzie czepiał i to będzie totalnie okej.
Znajdę wam to zaraz. Tak.
Co zabawne, Aga w ogóle podczas tego tłumaczenia y, napisała również, czy też powiedziała w jakimś wywiadzie, że ona dopiero teraz czuje się kobietą.
Zobaczcie, jak to punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Przy...
Tylko że ja nie wiem, czy wtedy tak popularny był Instagram właśnie, wiesz, bo może...
Był, był już, więc ale może...
Nie wiem, czy Aga wtedy nie była tylko Bożeną. Czy mentalnie Aga jest dalej Bożeną, umówmy się. <laughs> Tak, powiedziałam to.
Ściągam siostrę. Z... Ja wiem, że jesteś...
Jestem zła, jestem zła, nie ukrywam, że jestem zła. I po to tu jestem, żebyśmy...
Ja wam szukam tego artykułu, bo to jest po prostu złoto, słuchajcie, kliknijcie to sobie, jak macie czas, bo to pokazuje, jak fałszywy jest show biznes i e, tam, gdzie po prostu jest okej, to tam idziemy, wiecie, tutaj raz e, no przytyłam, więc teraz jestem body positive i robię afirmację z rana i głaszczę się po brzuchu i jest wszystko okej, Ale potem nagle już taka odchudzona i natchniona siedzę na Instagramie z zamyśloną miną i mówię innym, jak to źle być brzydkim i zmęczonym.
Żeby...
I żeby nie było, że źle zrozumiałyśmy, że zrozumiałyśmy. Może jesteśmy głupie, bo jesteśmy też grube, więc to jest wszystko jedno i to samo.
Tak.
Ale zobaczcie, ile takich osób, które naprawdę są mega wykształcone, nie tak jak my, e, są naprawdę autorytetami, nie tak jak my, e, wypowiedzieli się w naprawdę bardzo merytoryczny sposób, bez żadnych złośliwości. Chciałyśmy trochę rozluźnić atmosferę jakimiś niewybrednymi żartami i słodkimi uszczypliwościami. <laughs> Aczkolwiek no, nie o to nam chodzi, bo chciałyśmy trochę wyśmiać ten durny post, bo inaczej tego nie, no, nie da się nazwać.
Tak, dokładnie. Żeby była jasność, nie spotykamy się, co już mówiłam na początku, nie spotykamy się tu po to, żeby kogoś obrażać, tylko rozmawiamy z wami, gadamy do was o tym po to, żebyście uświadomiły sobie po prostu, jak wielkie są to brednie i jak bardzo dużo jest tam hipokryzji i nieprzemyślanych tekstów, więc wiecie, Ewa często pokazuje mi wiadomości, zresztą same też czasami piszecie do mnie o tym, że jesteście takie szczęśliwe, że właśnie, że wychodzicie na plażę na przykład dzięki Ewie, że dzięki naszym zdjęciom dziewczyny zaczynają się super ubierać i gdzieś tam walczą ze swoimi kompleksami i, i to jest super. I chcemy wam po prostu powiedzieć, że bardzo was kochamy i jesteśmy z was bardzo, bardzo dumne. I mamy po prostu wielką nadzieję, że po obejrzeniu tego filmiku, trochę jak przy hejtach, uśmiejecie się razem z nami, poprawicie koronę i po prostu pójdziecie do przodu.
Jeśli macie jakieś niedoskonałości nieuznawane przez niektórych estetów, <laughs> albo macie rozmiar nie wpisujący się w kanon, bardzo mały albo bardzo duży, no to luz, po prostu żyjcie i nie dawajcie rządzić osobom, które nie mają wystarczającej wiedzy ku temu, by wam radzić, po prostu. Nas się też nie musicie słuchać, tylko po prostu żyjcie, tak.
Dokładnie. Wasze życie to jest wasze życie i nikt za was tego życia nie przeżyje. Więc e, życzymy wam dużo uśmiechu i co? I musicie tutaj do nas zaglądać, do Ewy właściwie, bo ja tutaj tak na chwilę.
Nie będziemy Was zachęcać do łapek w górę czy w dół, po prostu napiszcie nam komentarz, co sądzicie um, o tej sytuacji. Um, I tyle. Widzimy się w środę o piętnastej, w sobotę o piętnastej.
Dokładnie tak, a my teraz idziemy albo zjeść fast foody, albo na trening, ale wiecie co, to jest totalnie nasza sprawa, także do zobaczenia.
Albo w Błotku, w Błotku. Nie, nie, w Błotku. Tak. Hej.